Dzień dobry Państwu, Krzysztof Łuksza z tej strony. Witam w piątym dniu czerwca. Wielkie emocje w społeczeństwie są nadal odczuwalne, dlatego tutaj na uspokojenie piękne drzewa, piękny obrazek kojący być może u niektórych emocje, aczkolwiek nie ma się co dziwić, że te emocje występują. Połowa narodu, ta głosująca, jest w emocjach zwycięskich, triumfuje, cieszy się, odczuwa radość, a druga połowa głosujących odczuwa gorycz porażki, odczuwa być może jakąś apatię. Niektórzy może i nawet w depresję mogą popaść, czego nie polecam. Myślę, że z tą sytuacją trzeba sobie jakoś poradzić, znaleźć wewnętrzną siłę i stawić czoła temu trudnemu wydarzeniu, które moim zdaniem ma charakter, tak jak mówiłem podczas live'ów, jednak irracjonalny. Mowa o wygranej Karola Nawrockiego, który zdobywa nadal punkty polityczne, no, chociażby spotykając się z Krzysztofem Bosakiem, i też zdobywa współczucie dużej części społeczeństwa poprzez falę hejtu, paradoksalnie, która dotknęła jego córkę. Zupełnie niepotrzebny hejt, zupełnie niepotrzebne komentarze wielu ludzi, aczkolwiek to nie jest motywowane politycznie. Są to jakieś emocje, tak jak powiedziałem, niepotrzebne, które dotykają córkę Nawrockiego. Związane jest to z tym, że nie wszystkim się spodobało jej takie spontaniczne zachowanie podczas wieczoru wyborczego i cóż, taki jest internet. Niestety ubolewam nad tym i absolutnie to potępiam, ale zobaczcie, że tutaj nasza liberalna strona nie ma żadnego problemu, żeby potępić nienawiść, żeby potępić takie sytuacje nieakceptowalne. Jestem ciekaw, jak to by było, gdyby ta sytuacja była odwrotna, ale cóż, nie gdybajmy, bo jak zaczniemy gdybać, to zaczniemy zastanawiać się, czy Radosław Sikorski, Radek Sikorski wygrałby z Nawrockim. Tego się już nie dowiemy. Strona liberalna myśli o wyborach w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku i tu nastąpił ciekawy, może nie zwrot akcji, po prostu ciekawe polityczne wydarzenie, czyli akces Romana Giertycha do Platformy Obywatelskiej. Roman Giertych dostał, widać, zielone światło od Donalda Tuska. No, było to ciekawe nagranie, w którym Roman Giertych mówił o tym akcesie. Użył też tam takiego charakterystycznego zwrotu, mówiąc, że tutaj Donald Tusk, ogólnie ta strona, powiedzmy, liberalna, Platforma Obywatelska kieruje się doktryną piastowską. No, muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się takiego zwrotu. Czy spodziewałem się, że Roman Giertych dołączy do Platformy? Też nie, ale Pytając użytkowników Discorda, zastanawiają się właśnie, w jaką stronę to zmierza. Z pewnością jest to jakiś wyraz radykalizacji i też pewnego zwrotu w prawo. Roman Giertych mówił o tym, że no on jest takim bardziej konserwatystą, że to w jakiejś mierze może być pewien zwrot. No on tam jakąś pokorę pokazywał, to nie był jakiś mundziuczny akces, bo oczywiście na to nie może sobie pozwolić. No ale jest to człowiek, który posmakował bycia no, praktycznie na szczytach władzy i z pewnością ma apetyty na powtórkę. Być może zostanie następnym minister, ministrem sprawiedliwości. Powiedział o rozliczeniach, powiedział o tym, że te rzeczy trzeba kontynuować. Powiedział też o tym, że choć nie jest za bardzo odpowiedzialny za, nie poczuwa się tak aż za bardzo za, do, do odpowiedzialności za porażkę Rafała Trzaskowskiego, ale jednak przeprasza. Tak, no to było chyba takie łagodzenie odbiorcy. Jednakże co po tych przeprosinach? Przeprosić, no to można jak się kogoś gdzieś potrąci na chodniku idąc, albo jakaś drobna rzecz się zdarzy. No a tutaj mamy sytuację, która dla obozu liberalnego jest katastrofalna i dla wielu ludzi jest to rzeczywiście bardzo twardy orzech do zgryzienia. Ja chciałbym jeszcze raz przekazać, no cóż mogę zrobić, po prostu musimy się jakoś trzymać i, i wyciągnąć wnioski. Pytanie, czy akces Romana Giertycha do Platformy to jest właśnie wyciągnięcie wniosków, czy taki skręt na prawo, który jest tutaj, jak widać, obecny, rzeczywiście pomoże Platformie, bo Trzaskowskiemu to nie pomogło. Ale to jest gdybanie. To jest gdybanie. Równie dobrze można by powiedzieć, że potrzebna jest siła, która jednak pójdzie w inną stronę. Joanno Senyszyn, proszę ratować czerwone korale. No cóż, to też jest jeden z memów tej kampanii i no zobaczymy, zobaczymy, co tutaj to przyniesie. Osobiście mówiłem o tym, że pytałem użytkowników Discorda, tu pozdrawiam wszystkich, bardzo ciekawe dyskusje. Discord to jest rozgrzany w tej chwili do czerwoności i tam raczej dominuje brak zaufania do Romana Giertycha. No cóż, to chyba też i moje pokolenie, które pamięta mundurki sławetne i to, że najbardziej znienawidzonym politykiem w czasie, kiedy kończyłem szkołę średnią, to właśnie był Roman Giertych. Ale no cóż, zobaczymy, co teraz z tego wyniknie. Roman Giertych, zdaje się, też podgrzewa kwestię rzekomego fałszerstwa. Czy tutaj nie chcę używać zbyt poważnych słów, żeby jemu nie przypisywać czegoś, czego nie zrobił, aczkolwiek no, jest on znany z dosyć radykalnego podejścia również do też i powiedzmy takich diagnoz, które niekoniecznie uważam przystają do rzeczywistości, są po prostu zbyt radykalne. Proszę Państwa, w Krakowie była rzeczywiście dziwna sytuacja, kiedy Rafał Trzaskowski w jednym z obwodów nagle otrzymał zupełnie inną liczbę głosów niż można było się spodziewać po porównaniu z innymi obwodami. Może tutaj ludzki błąd rzeczywiście, ale czy to jest podstawa do tego, żeby unieważniać wybory, jak niektórzy twierdzą? Gdyby ta sytuacja wystąpiła po stronie PiS analogicznie, to Trzask- Trzaskowski by wygrał, a gdzieś tam doszukano by się jakiejś nieprawidłowości, no to Republika byłaby, podobnie jak mój Discord, trochę z innych przyczyn oczywiście, ale rozgrzana do czerwoności. I tak sobie też myślę o tym, że jest to trochę niesprawiedliwe. Dlaczego liberalizm, który jest przecież bardziej racjonalnym poglądem niż oparty o jakieś uprzedzenia, bardzo często taki wsteczny konserwatyzm, żeby nie powiedzieć pewnego rodzaju nawet reakcyjne poglądy, które moim zdaniem PiS wyznaje, i jednak po tej stronie PiSu Nawrockiego uważam jest więcej irracjonalizmu, ale też więcej demagogii. No my tutaj nie pozwalamy sobie na to, przynajmniej ja w moim takim oglądzie sytuacji, no nie chcę popadać w jakieś niepotrzebne emocje, wkręcać sobie czegoś, co nie miało miejsca, bo no, nie wierzę w to, żeby te wybory były jakoś skręcone. Niektórzy po prostu myślą życzeniowo i, i być może tego by, to znaczy no, oczekiwali, że nagle coś się odmieni, tak jak z karnym Błaszczykowskiego na słynnym Euro dwa tysiące szesnastym bodaj, tak, kiedy no, internet był zalany później filmikami z tym, że no, jednak bramkarz Portugalii wyszedł poza linię bramkową, no i trzeba powtórzyć to wszystko. Każdy, kto cokolwiek wie o piłce i turniejach, to miał świadomość, że do tego absolutnie nie dojdzie, do żadnej powtórki i Polska po prostu odpadła i tyle, ale bardzo dużo ludzi miało jakieś myślenie życzeniowe i no i tak teraz mi się to kojarzy trochę z tymi wyborami, czy, czy z tym tematem jakichś nieprawidłowości. Były to też nie w jednym miejscu, ale No na tę chwilę wątpię, żeby doszło do jakiegoś spektakularnego oszustwa, proszę Państwa, no to byłoby coś, coś niewyobrażalnego. No i jednak ta różnica pomiędzy kandydatami miało być na żyletki, tak nie do końca na te żyletki było. Prawie czterysta tysięcy głosów, to jednak ciężko skręcić, w cudzysłowie mówiąc, taką liczbę. Chyba raczej musimy się pogodzić z tym, że nie tylko rozliczenia PiSu ludzi interesują, ale w małych miastach na przykład wykluczenie komunikacyjne, ale też brak zaufania do wielkomiejskich elit, tak, tutaj też na pewno pokutuje. Proszę Państwa, tak ogromny i żywy podział w społeczeństwie nie może mieć charakteru tylko ideologicznego, ale moim zdaniem społeczny, ekonomiczny. Ekonomia jest bardzo ważna, bo bardzo ważna w naszym życiu jest materia. Kiedy niedostatki materialne się pojawiają, kiedy coś nam po prostu przeszkadza, to wtedy nie będziemy popierać rządzącej opcji. No i cały czas tę tezę utrzymuję w mocy, że jeżeli mielibyśmy się doszukiwać przyczyn porażki Rafała Trzaskowskiego, to oprócz kwestii wizerunkowych, ideologicznych, politycznych należy też pomyśleć o sprawach ekonomicznych. No i ta czerwona kartka w kierunku Donalda Tuska jest przecież związana z no, ocena obecnych rządów. No i tak to wygląda. Widziałem też sporo wypowiedzi, uwaga, podczas live'a Olszańskiego i Osadowskiego. Sporo wypowiedzi tej strony protrzaskowskiej. No, zostali oni bardzo mocno potraktowani, mówiąc łagodnie akurat podczas tego live'a. Był to ostatni live przed zatrzymaniem właśnie Osadowskiego i Olszański, no, i Olszańskiego. I no, tak sobie oglądałem. To wymagałoby osobnego omówienia, ale ja się tak zastanawiam, jak to jest możliwe, że Olszański i Osadowski, którzy razem mieli sto kilkadziesiąt zarzutów, każdy po kilkadziesiąt zarzutów prokuratorskich, że do tej pory tak łatwo wymykali się z rąk wymiaru sprawiedliwości. To ile tych zarzutów trzeba mieć, żeby jednak odpowiadać za to, co się robi? Jak widać teraz prokuratura, dokładnie prokurator Młynarczyk, połączyła, połączono te zarzuty i taki całokształt no, nie jest wesoły dla Olszańskiego i Osadowskiego. Ksiądz Piotr Glas, akurat oczywiście nie w Polsce, w Wielkiej Brytanii otrzymał wyrok pięciu lat pozbawienia wolności. Tutaj nie wiem, jaki będzie wyrok, to zależy od sądu. U nas się, tak jak w U S A, nie łączą te przestępstwa, ale no myślę, że jednak trochę czasu w więzieniu ich czeka i niektórzy mówią, że to jest wzięcie się za no, jakieś takie prorosyjskie środowiska, za radykałów. Nie wiem, czy to jest związane z wyborami. Koincydencja oczywiście tutaj występuje, nie wiem, czy jest celowa. Ja chciałbym, no i niestety zdaje się, że przez pięć lat następnych tego się nie doczekamy, porządnej ustawy przeciwko dezinformacji prorosyjskiej. Nie zasłaniajmy się wolnością słowa, kiedy wróg infiltruje nasze środowisko. Notabene oglądając ten live Osadowskiego i Olszańskiego, tam nie zauważyłem prorosyjskich treści. To była, to był taki materiał, który jakiś pisowiec radykalny, zatwardziały, ale jednak pisowiec mógłby obejrzeć i tam się cieszyć, bo strona, nazwijmy to protrzaskowska, otrzymała bardzo duże baty. Dosyć dużo krytycznych słów padło. To nikogo nie dziwi, znając tutaj te ekscesy N P T V. Ale no, wydaje się pewne, że Olszański i Osadowski liczyli na jakieś mrugnięcie okiem Tadeusza Batyra. Można tak mówić? Chyba można. I po prostu ułaskawienie. Wątpię, żeby do tego doszło, ale wierzę, że oni naprawdę w to wierzyli. I pewnie wstawi się za nimi Grzegorz Braun, no ale wątpię jednak, żeby Karol Nawrocki ułaskawił Olszańskiego i Osadowskiego. Ma sporą kolejkę potencjalną do ułaskawienia. No to co, kiedy Romanowski, chociaż najpierw musi zostać skazany, no teraz. A i dobrze. Następne kwestie, jeśli mówimy o Braunie i o Kaczyńskim, do Grzegorza Brauna, do koła Grzegorza Brauna i o Kaczyńskim, dlaczego tutaj? No bo sukces Karola Nawrockiego to jest przecież sukces Jarosława Kaczyńskiego i już się zaczyna rozgrywka polityczna. Jarosław Kaczyński z apelem, no głównie do P S L u. Pytałem Artura Dziambora, czy ten apel trafi w coś innego niż polityczna próżnia. Mowa oczywiście o apelu przejścia na stronę PiSu, P S L u, ale wydaje się, że dopiero chyba Karol Nawrocki, kiedy w sierpniu, bodajże szóstego sierpnia przejmie urząd, to wtedy zacznie się bombardowanie rządu i no i po prostu utrudnianie funkcjonowania rządu i już słyszymy o potencjalnych przyspiesz-, przyspieszonych wyborach, ale to wszystko jest możliwe, nawet obstrukcja w rodzaju niepodpisania budżetu. Mówił profesor Antoni Dudek u Moniki Olejnik, twierdząc, że on się czuje wygrany, bo jako politolog przewidział, że będzie mocnym zawodnikiem Chciałem powiedzieć Tadeusz Nawrocki. No. Karol Nawrocki. Oczywiście coś mi się z tym Tadeuszem Batyrem mieli. Ciekawe dlaczego, ale to już niedługo to chyba zostanie tylko ksywka. W każdym razie mówił profesor Antoni Dudek, że on się czuje jako politolog wygrany, ale Monika Olejnik słusznie dopytywała, no ale pan w jakiejś mierze stanął przeciwko Nawrockiemu. No to jakąś tam dobrą minę do złej gry robił, ale jak widać te rewelacje, te ostre opinie nie przyczyniły się do tego, że Nawrocki jakoś zostałby osłabiony. O tym wiemy, to już nie będę powtarzał. Wróćmy do tego Kaczyńskiego, który zaczyna rozgrywanie Konfederacji poprzez wzmocnienie drużyny Grzegorza Brauna. Pan Stanisław Zawiślak, cóż to jest za osoba? Poseł PiSu z Zamościa, wieloletni parlamentarzysta, nagle dołącza do Brauna. Nie uwierzę w to, że nie jest on oddelegowany przez Kaczyńskiego, żeby wzmocnić Brauna, co no tu widzimy, że PiS nie ma, Kaczyński nie ma skrupułów. Wygrane boje przy nieużywaniu skrupułów wzmacniają działanie bez skrupułów. No i tu mamy wzmocnienie Grzegorza Brauna poprzez oddelegowanie posła PiSu. To też sytuacja jeszcze niedawno niewyobrażalna, ale chodzi o to, żeby utrzeć noska Sławomirowi Mentzenowi poprzez wzmocnienie tej konkurencji dla właśnie Mentzena. Jarosław Kaczyński przez lata był krytykowany przez prawicę skrajną, przez prawicę, która na prawo od PiSu się znajduje, o to, że dba i dbał i będzie dbał, żeby żadna konkurencja mu na prawicy nie wyrosła. Wyrosły już dwie konkurencje, no to zaczynają się rozgrywki. Nie wiem, czy Mateusz Możdżonek, który przyszedł do Nowej Nadziei, też nie jest jakoś tam oddelegowany z PiSu. No to byłoby ciekawe, taka makiaweliczna trochę rozgrywka ze strony Kaczyńskiego teraz. No wiecie, odniósł sukces, to znów się zaczęły memy, że Kaczyński jest geniuszem. Myślę, że po prostu też i farciarzem, ale no nie da się odmówić mu sukcesu. Niestety takiego sukcesu nie ma strona liberalna. I rozumiem też rozgoryczenie wielu ludzi, wracając trochę do tego początkowego motywu. Proszę Państwa, no cóż, trzymajmy się, nie dajmy się i no i trzeba działać. Ja na pewno będę miał kontakt, content. Skoro skrajna prawica tutaj będzie harcować, no to będzie co komentować, będzie co wyjaśniać. Wolałbym tego kontentu nie mieć. No, też trochę Żałuję z takiego publicystycznego, powiedzmy, punktu widzenia, że wygrał Nawrocki, bo Polacy znów się będą bardzo skupiać na politycznej wojnie u nas w kraju, a mniej będziemy spoglądać na to, co dzieje się za granicą, a tam też dzieje się sporo. Myślę, że trochę za bardzo jesteśmy w tym swoim światku i ja będę też starał się, oczywiście z gośćmi w ramach też przecież projektów, które są Państwu znane, mówić o rzeczach, które dzieją się za granicą. No, nie możemy tylko w swoim sosie się kisić. No, w prawicowym sosie pewnie będzie się kisił Karol Nawrocki, który spotkał się z Bosakiem. Może to też jest jakaś forma przytyczka w stronę Mentzena. Już nie chcę doszukiwać się w każdym ruchu jakiejś makiawelicznych właśnie szachów pięć D. Ale wydaje mi się, że Mentzen, który złożył, złożył Kaczyńskiemu taką propozycję, że zaprasza na herbatkę, trochę jednak soduwa uderzyła, no i Kaczyński go zgasił. To on będzie zapraszał Mentzena, a nie odwrotnie, to jest oczywiste. Mentzen po prostu zachłysnął się, moim zdaniem, swoim sukcesem. No to nie można mu odmówić tego sukcesu, ale on teraz myśli, że jest taki potężny, że już każdy będzie się z nim umawiał. Kaczyński będzie to rozgrywać na swoich warunkach. Co będzie działo się w koalicji, to zobaczymy. Szymon Hołownia trochę pokazał różki i będzie rzecznik rządu wreszcie. Chyba ostro tam było na posiedzeniu rządu. Donald Tusk musi chyba zmienić modus operandi zarządzania koalicją. Wiele musi się tutaj zmienić. Ja uważam, że to też i Tusk, ta jego niewybieralność, która w jakiejś mierze promieniuje przecież na Trzaskowskiego, grała rolę. No tutaj jest pytanie, na ile to są warunki, nazwijmy to wewnętrzne, czyli praca sztabu, charakter kandydata, działanie rządu. Można było wiele zrobić lepiej, o tym też mówił Dudek w swoich programach. A na ile to też czynniki zewnętrzne, czyli nastawienie polskiego społeczeństwa, warunki ekonomiczne, ale także propaganda, czyli z jednej strony materia, a z drugiej strony informacja, która dociera do społeczeństwa. Strach, uprzedzenia, niechęć, czasem nienawiść. Nie twierdzę, że ona jest po jednej stronie tylko, ale jednak twierdzę, że konserwatyści grają bardziej na jakieś niechęci. Konserwatyści, którzy w jakiejś mierze są chyba bardziej reakcjonistami, jak powiedziałem, niż konserwatystami chcącymi zachować status quo.
Cały czas tutaj będę wracał do Kościoła katolickiego, który przecież jest matecznikiem, rozsadnikiem polskiego konserwatyzmu i to Kościół katolicki stoi na drodze przemian obyczajowych, czyli na dołączeniu Polski do świata wolności, Zachodu, który jest tak odsądzany od czci i wiary przez PiS, już nie mówiąc o bardziej radykalnych formacjach. I ja stwierdzam, że będzie albo, no to tak jak z człowiekiem, tak jak z indywidualnym życiem. Czasem te porównania społeczne, indywidualne nie mają racji bytu, ale tutaj moim zdaniem ma to rację bytu. Chodzi mi o to, że nie możemy tylko tak jakby taki modelowy konserwatyzm chyba oczekiwał, właśnie nie polski, może bardziej taki zachodni, stać w miejscu, że no, konserwatyzm no to ma konserwować, czyli nie jest za zmianą w przód, ale też to nie jest jakaś reakcja, ale twierdzę, jeszcze raz powiem, że nasz polski konserwatyzm jednak ma bardzo duże cechy wsteczne, wsteczne, wstecznictwa i irracjonalizmu. No jeżeli człowiek działa irracjonalnie, no to nie będzie szedł do przodu i tutaj mówię o tych podobieństwach do indywidualnego życia. Jeżeli ktoś się nie rozwija, jeżeli ktoś nie idzie do przodu w swoim życiu, to względem rzeczywistości raczej ma do wyboru regres. No, czy nie jest tak, tutaj rzucam w eter takie pytanie, czy to nie jest tak, że mamy tylko dwie możliwości, czyli iść do przodu, inwestować w postęp, progresję, w rozwój, albo będziemy się cofać. No, chociażby względem tych, którzy się rozwijają, stanie w miejscu jest, patrząc względnie, jakąś formą cofania się. No i Karol Nawrocki raczej gwarantuje nam cofanie się. No, na przykład jeśli chodzi o przepisy, prawo dotyczące przerywania ciąży, to nie zdziwię się, jeżeli wygra tutaj wybory PiS i Konfederacja też będzie z nimi rządzić i premierem zostanie Przemysław Czarnek, że po prostu cofniemy się, jeśli chodzi o to prawo, no, w stronę jakichś mrocznych wieków. I, no i być może takie prawo zachodzi, albo postęp, albo jednak cofanie się. Myślę, że wybór Karola Nawrockiego był irracjonalnym działaniem ku temu, żebyśmy się raczej cofali niż szli do przodu, ale może w naszych środowiskach punktowo, lokalnie będziemy się rozwijać, bo będzie też to motywacja dla strony liberalnej, żeby więcej działać, żeby coś zmieniać, nie tylko ciepła woda w kranie.
I no i tak powinniśmy, tak powinniśmy chyba do tego podejść. Nie ma co się też obrażać na rzeczywistość. Niektórzy piszą, że się wstydzą, że są Polakami. Też takie komentarze pod moimi materiałami się pojawiły. Ktoś napisał, że, że on to jest, czy, czy ona jest polskojęzyczna, ona się wyrzeka Polski, polskości. Nie, ma dosyć tego kraju. Proszę Państwa, nie oddawajmy tożsamości polskości tej stronie, która polskość ma wyłącznie jako instrument do przykrywania jakiejś wstecznickiej nienawiści, niechęci, do budowania polityki na demagogii, na strachu. Są problemy. W Polsce to nie jest tak, że osoby, które mają na przykład centroprawicowe poglądy, to należy ich, należy te os- tych osób nie słuchać. Słuchajmy, no ale właśnie niestety agenda Karola Nawrockiego moim zdaniem opiera się na irracjonalizmie i jakiejś formie amoralności, kiedy to świadomość i moralność jest zastępowana ideologią i cynizmem, który uruchamia, który pozwala operować ideologicznymi schematami. No i to jedno z drugim się miesza i myślę, że w przypadku Nawrockiego właśnie takie rzeczy, takich rzeczy będziemy, proszę Państwa, doświadczać. Zobaczymy, zobaczymy. Wkrótce tutaj oczywiście wracamy z live'ami. Myślę, że nagram też materiał na temat księdza Kostrzewy, który bardzo wydatnie wybiela księdza Piotra Glasa, który, przypominam, otrzymał wyrok pięciu lat pozbawienia wolności w Wielkiej Brytanii. Tam się nie cackają. Tam się nie cackają z przestępcami, z krzywdzicielami. Zobaczymy, jak to będzie w Polsce. Czy tam Karol Nawrocki czasem nie połaskawia jakichś swoich znajomków. No na pewno będzie to bardzo mocne wetowanie, rzucanie kłód pod nogi rządowi w sposób, który być może do tej pory nie był nam dany do obserwowania i po prostu nie widzieliśmy takich rzeczy. No ma Trybunał po swojej stronie, więc teoretycznie ten Trybunał może przyklepać wszystko, bo przecież już były absurdalne wyroki Trybunału Konstytucyjnego, a jak Trybunał na przykład orzeknie, że no, w tych warunkach nie musi prezydent podpisywać ustawy budżetowej, mimo że konstytucja mówi inaczej, ale tu taka jest definicja, interpretacja, no i, no i Karol Nawrocki wyjdzie w ideologicznym zapale do Polaków i będzie grzmiał, że Trybunał przecież tak, a tak, no my wiemy, że to nie jest żaden Trybunał, tylko pisowska przebudówka, ale ciężko będzie teraz to wszystko odwojować.
Zobaczymy. Spoglądajcie też na sytuację, tak jak powiedziałem, na prawicy, rozgrywanie Kaczyńskiego, rozgrywka Kaczyńskiego, przepraszam, rozgrywanie przez Kaczyńskiego, Brauna i Mentzena. Proszę Państwa, jeżeli tutaj dojdzie do jakiejś koalicji, do jakiejś tam współpracy, ja znając, no powiedzmy, metody działania Konfederacji, to twierdzę, że oni zostaną rozegrani, bardzo łatwo mogą zostać rozegrani. Mateusz Możdżonek nie pomoże, a może pomoże PiSowi. W każdym razie na pewno sporo memów <laughs> teraz ze względu na jego wzrost. Przypominam, jest to były siatkarz i, i no będzie trochę wesoło, trochę smutno. Ja przesyłam wszystkim słuchaczom znak pokoju i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Zachęcam do wspierania kanału i do dołączania do Discorda. Tam, tak jak powiedziałem, rozgrzany, rozgrzany forum do czerwoności. Działamy. Do zobaczenia, do usłyszenia.